Ale
Siema, z tej strony Hunter i dzisiaj ze mną AlienHero.
ja lubię skakać.
Ja sobie gram snajperem, on gra medykiem.
Znowu.
I czekam na helikopter, ale nie na ten, bo ten jest zły. Ten jest zły. Ale chcesz, to możemy tym lecieć, chcesz?
Ale ja chcę kierować.
O, odrzutowiec. <laughs>
Ale i- ile jest odrzutowców? Jeden. To F N, F jeden.
Ej, możesz wsiąść? Wsiadłeś?
Nie!
To wysiadam.
Ja lubię kiełbasę.
A, nie będziesz mógł wsiąść, bo to jest na jedną osobę. To dawaj, y, chodź tutaj, wsiądziemy sobie.
Kierować. Mogę, mogę.
Nie będziesz mógł, bo musisz skilla wykupić. Wsiadłeś? Wsiadłeś.
O, mam miniguna. <laughs> A nie mogę też latać odrzutowcem?
Y, musisz wykupić skilla, wtedy będziesz mógł.
Kiedy, a kiedy dostanę tego skilla?
Co level dostajesz?
A, to już dostałem, to sobie wykupię.
Ale nie na AlienHero.
Jak nie? Co?
No bo dostałeś na tamtym Alien.
A, no wykupię sobie tam. Ej, dobra, zaraz mnie zrzucisz i ja ten zrzucisz.
Zeskakuj.
Nie chcę.
A ja już wyskoczyłem.
Nie chcę.
I lecę sobie na spadochronie.
Ja też. Peczeng!
I do mnie strzelają.
Ej, bracie, widzę cię.
To dobrze, a ja się bawię już.
Gdzie jesteś?
Ja tutaj jestem i strzelam, o.
Tutaj jestem i strzelam, żeś mi podpowiedział. O, widzę cię.
No właśnie, dokładnie tutaj sobie jestem i strzelam. O, fuck.
Co?
Naprowadzić to trzeba. Okej, naprowadziłem to. Brawo.
Okej.
Padł.
Okay.
Lol, już mam dwa kile.
Ja nie mam w ogóle.
Ja coś też jest naprowadzone z tego, co widzę. Tylko co to było?
Ja lubię kiełbasę, bo ona smaczna jest. Ej, chodź na D.
Na D? A gdzie jest D? Tam jest D, okej. Eee, czekaj, tam idzie nasz, okej. Jak coś, to weź mi rzuć apteczkę później, nie?
Ej, bracie, widzę cię.
To idzie nasz.
Później ci rzucić apteczkę, dobra? Tak?
Tak, później. O, na tej mapie tam, na tym budynku, w który teraz celuję, tam na górze jest fajna kampa.
No. Idziemy?
Ale ty teraz snajpera nie masz, to sobie tam nie pokampisz.
Dobra. To idziemy na D.
Zaraz wy...
Lol. O mnie wiercą na dole, znowu.
Znowu? Idę tu, ja wiesz, mam tego.
Ja, w, ja wlazłem na dach. Tutaj na dachu mam nadzieję, że coś ogarnę.
Ej, nie mam granatów.
Ej, bo na B przejmują.
Ciśniemy?
Nie, bo już przejęli, to nie warto.
Dobra. Tutaj, tutaj zaraz tam też będę przejmować.
Spoko, ja tutaj siedzę.
Tam.
Jezu, ile można wiercić? Od rana wiercą.
Jestem w takim budynku jakimś. Bracie, widzę cię. Wiesz, nie, to nie ty, Hanka.
Jesteś tam przeciwko mnie.
Widzę cię. No dawaj. No dół. Ała.
La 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 la. Dobra, dawaj. Fuck, ten czołg jedzie ich.
Dawaj, pobiegniemy tu. Tu, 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 tu. Czekaj.
Dobra, je. Naokoło trzeba.
Czekaj. Pięknie. O, dobra.
Okej, namierzyłem helikopter. A czołg padł?
Dobra.
Tam jeszcze jakiś samochód jedzie, to też go już namierzyłem. Fuck, on tutaj leci. Ja sobie wszystko namierzam na razie. Że nasi mieli asystę przy zabiciu, bla bla bla. Dobra, tutaj na dole jesteś, tak? Jeszcze do ciebie biegnę. Tylko...
Jest. Wracaj do walki.
A, dobra.
Ja już padam.
A ja jeszcze przetrwałem. I to jest dziwne, ej, przetrwałem.
A ja sobie leżę, co nie w tym helikopterze. Jak ktoś biegnie, to naparzam z miniguna.
W którym helikopterze? Leży.
To mogę posąć.
Fuck, tutaj czołg wjechał. Okej, padł. E.
Ła, dostałem.
Ale strzelaj, bo możesz strzelać.
No mogę, ale nikt tu nie biegnie.
Fuck. Typek płynie tam do ciebie. Czekajcie, gdzie, gdzie mnie zrespi?
O!
Zrespiło mnie na C. Więc hmm, spróbuję to jakoś ogarnąć. Tam jedzie kolejny samochód, który sobie namierzymy. Tam jeszcze coś jedzie.
Coś.
Tym razem nie trafiłem. Tam czołg jedzie.
Spoko. Ogarniemy.
Sobie tutaj wsiądę też do ciebie.
A. Ja tam nie ma, bo byłem.
Fuck, ja nie mogę wsiąść, zginę. No, miałem mały wypadek. A ty też zginąłeś?
No.
Gdzie jesteś?
Kaszankę, bo ona dobra jest. Ej, widzę.
Gdzie jesteś? Bo ja jestem...
Coś na tym.
Jakby to powiedzieć, tak, ja jestem w naszej bazie. O, zwycięstwo. I zaraz będę miał czwarty poziom.
Jej, atakujesz.
Okej. E, o, helikopterki. Ja sobie wezmę ten. Ja go wezmę. Gdzie jesteś?
Wiesz, jestem, jestem u ciebie.
Okej.
Dobra, jedziemy. Lecimy. Hunter, mam nadzieję, że ogarniasz.
No coś tam ogarniam.
O, ktoś nas namierza.
Tak, wiem. Yy, strzelajcie jak możecie, nie?
Będę strzelał, ale tutaj nie mam typów.
Ty w helikopter strzelaj. Tam niżej jest. Albo nie.
Dobra. Przekręć.
Czekaj, zeskakujemy za trzy. Raz, dwa, trzy.
Osiem. <laughs> Wow, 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 wow. O, ledwo się wyrobiłem. Bez kitu. Miałeś mały wypadek. Wybuchł mi samochód.
Fuck.
Ja wylądowałem, strzelałem w typa, niby go nie trafiałem, ale go trafiałem i mnie zabił, więc spoko. A zrespiło mnie na C.
Gdzie?
Na C, gdzie jesteś, to podjadę. Jesteś koło mnie, wsiadaj.
Czekaj. Ej, czekaj!
Czemu ty wysiadłeś?
Dziwnie się nacisnęło. Aha, dasz, okej. Ja lubię kaszankę, bo ona smaczna jest. Ja dym, dawaj, bracie. O kurda. Ej, nie, mogę strzelać.
Wysiadaj.
No, strzelałem, sorry. I mnie snajper, snajper. <laughs>
Fuck. Nie zauważyłem typa.
No zasrane. Strzelam gościa. Nic.
Gdzie jesteś?
Zaraz mnie zrespi. Na C.
Na C?
Tak.
Czy ja tu jadę samochodzikiem jak coś?
Ja już mam tutaj samochodzik. Ej, jestem za tobą, bracie.
Tak?
Tak.
Okej.
Siadaj do mnie, bo jest mocniejszy. Weź.
No, ta, czekaj. A, to nasz helikopter, okej.
Uhu! Hand. Ja chyba coś tam miałem.
Jezu. <laughs> Ale ładnie typa to ściągnąłem. Weź rzuć ammo tutaj jak możesz, co?
Czekaj. Zaraz chcę. Ale ja nie mam.
Znaczy H P rzuć. O, brawo.
Ło!
Rzuć H P.
Dobra, masz cztery.
I też się tutaj ulecz, chodź.
Leczę się.
Czy spróbuję jakoś poosłaniać. W miarę mój... Fuck, możliwości.
Ja siedzę w takim budynku i oni się tu będą respić, a ja ich sobie będę zabijał.
No spoko, ja tam cię spróbuję podjechać teraz.
<laughs> sześć na trzy. A, z A E K dziewięć, dziewięć, siedem.
No siadaj.
O,
Dobra.
odbił. Hej. No i te,
Ja tam do ciebie jadę teraz.
teraz nie będę mógł się skupić na, na grze, wiesz o tym, będę lamił.
Okej, dojechałem już tutaj do ciebie i tu jest...
O!
O fuck, ile ich tu jest?
Ej, no przejechał mnie, to nie fair. <clears throat>
Fuck.
Te.
Wiesz, że tego pistoletu, co ja mam, jeden strzał w głowę i typek pada?
Serio? Z tego Rexa?
Mhm.
Z tego Durexa.
Gdzie jesteś?
Oj. O, aha, gościu mnie zdjął. Tam U C B. Nic. Stare. Budy. A. U, C. Na szczęście, że zaraz mi się kasa na koncie skończy.
Ale ładnie typa zdjąłem.
Co zrobiłeś? Przyznaj się.
No co zrobiłem? Typek biegnie, ten wiesz, na speedzie myśli, że ucieknie, nie?
O.
A ja jeden taki strzał mu leciutko nad głową, headshot i pada. E, mnie zrespiło na D jak coś.
No to już do ciebie biegnę, bracie. Mnie ktoś tutaj smyra bronią po plecach, więc wiesz.
No spoko.
Tutaj. Ej, no nie, zabił mnie.
Pewnie cię zaraz zrespi tutaj u mnie.
No pewnie.
Fuck, gdzie on był, bo go nie widziałem. Tutaj siedział skubany.
Gdzie jesteś?
Czekaj, zaraz ci powiem, bo mnie zaraz zrespi. Jestem na D.
Biegnę do ciebie. Na, na, Ej.
No. Zabili mnie właśnie. Typek mnie z odrzutowca wziął. Yy, gdzie jesteś?
Na D, na D biegnę.
Ja jestem na B. Teraz, bo mnie zrespiło tutaj.
To jadę po ciebie, dobra?
No, spoko, czekam. To ty?
Jest.
Okej, to ja tam do ciebie już biegnę.
Widzę cię. Siadaj.
O. <laughs> Muszę to powiedzieć, zjebałeś.
Co porywałeś, jak mnie nie było nic? Gdzie jesteś? Na B?
Tak, ja tutaj strzelam do tego typka, co jeździ tym... Co jedzie tym samochodem, ale już mi uciekł. Czemu ty do mnie strzelałeś?
Tak. Z noża.
Uuu. Dobra, biegnę na D.
To jest pust. Na D?
<clears throat> Nasz okej.
Co ty strzelałeś?
Naszego.
Czekaj, ja spróbuję tego rzutowca rozwalić.
Na pewno nie uda ci się. Ej, ja, ja dźwig to więc będziesz mógł
Gdzie? Morus?
Ej, tu będziesz mógł sobie dobrze pokampić, wbijaj.
Gdzie jesteś?
Czekaj, już po ciebie będę. A ty gdzie? Stój w punkcie D równiutko.
Równiutko?
Pokażę ci fajną kampę. O, o, ej, chodź tu, chodź tu, tu, tu. Tu. O tu. Wbijaj na to.
Na to?
No, będziesz mógł sobie dobrze pokampić.
Spoko, tylko że mi się ammo kończy. Widzę twoje stopy.
A nie zadki? <laughs> A, lubisz to. O kurwa, bez sygnał.
Wiesz co, my chyba nie wchodzimy z tej strony, co <laughs> powiedzieliśmy.
Wchodzimy. Chyba.
Chyba. Dobra, to jednak ta strona. Ale to jest wysoko.
No, bez kitu. O, widzę czapkę.
Ten tu... <laughs> No wiem, widzę to.
Spójrz do góry. O kurde. Widzę, widziałem twoją czaszkę przez chwilę.
Lol, jeszcze wyżej. Seriously, guy.
O, teraz już. Ja to przyszedłem tylko tutaj, żeby sobie skoczyć. Patrz.
Lecisz.
Czekaj, stój. Stój tak, stój.
Lecisz.
Woo! A, dobra, jestem na budynku.
O, zwycięstwo.
O!
<laughs>
Było fajne to na koniec. Pół. Mam nadzieję, że to nagrałeś. To było super. O, podsumowanie. Jej, zostałem, dostałem miano najlepszego medyka.
Ta, do mnie, do mnie mój piesek przyszedł. Morus, przywitaj się z filmem.
No.
On chyba nie wie, że to się dalej nagrywa, ale okej.
Albo co? A to nie chcę.
Okay. Yy, ale ty wiesz, że to się nagrywało.
To.
Yy, I będziesz ze mną.
Okej.
Fuck, teraz tylko trzy punkty są. Trzeba będzie dobrze bronić.
Defend! Obie strony pozostały do walki elitarne oddziały, które są toczyć ciężkie boje. Aha, dobra. Jestem z tobą? To ja. Jesteś...
E, dobra, wiesz co? Będziemy chyba kończyć to nagranie.
Czekaj, tylko cię znajdę.
E, gdzie, a gdzie się, gdzie cię zrespiło?
Widzę cię. Na górce. U.
No hej, dobra. No to hej wszystkim.
Siema. Ten idiota.